Polityka musi się zmienić, polityka musi być inna. Tego chcą Polacy i to manifestowali przez ostatnie dni. Reprezentujemy dzisiaj tu na tej sali, ale nie tylko, pokolenie zmiany. Chcemy nowego otwarcia w polityce, chcemy nowej debaty, chcemy nowego rozmawiania ze sobą. Do tej pory to były spory i kłótnie, do tej pory w naszym kraju kłóciliśmy się. Nie były to spory o idee, nie były to spory o sprawę, były to spory, które prowadziły do konfliktów i obrażania siebie nawzajem. Czas to zmienić. Polacy chcą tej zmiany, chcą dzisiaj, abyśmy rozmawiali o ich problemach i żebyśmy my, politycy, te problemy rozwiązywali. Mówiłem wielokrotnie, że chcę być politykiem zmiany, chcę być osobą, która tą politykę zmieni. Wczoraj pierwszy krok zrobiliśmy. Razem z Ryszardem Kaliszem, który stoi na czele Komitetu Wyborczego Grzegorza Napieralskiego, za co mu bardzo serdecznie dziękuję, który pracuje dzisiaj, zbiera podpisy, który włączył się w tą kampanię, który jako starszy kolega zaangażował się w tą kampanię. Złożyliśmy razem z Katarzyną Olszewską dokumenty do Państwowej Komisji Wyborczej. To jest pierwszy, ale jakże ważny krok. Otrzymaliśmy uchwałę Państwowej Komisji Wyborczej, która mówi o tym, że został zarejestrowany Komitet Wyborczy Grzegorza Napieralskiego. To pierwszy krok w tej kampanii, krok bardzo ważny. Ale aby ta kampania nabrała tempa, aby ta zmiana była możliwa, widzicie tutaj na tej sali, szanowni państwo, grupę ludzi, współpracowników, którzy powiedzieli tak, wierzymy w tą ideę, wierzymy, że w Polsce trzeba nowego otwarcia, że trzeba właśnie tej bardzo pozytywnej zmiany. Chciałbym zaprezentować dzisiaj kierownictwo sztabu wyborczego Grzegorza Napieralskiego. Marek Wikiński, szef sztabu wyborczego, jest dzisiaj poza granicami naszego kraju, ale powiedział tak, chcę się włączyć, chcę być szefem sztabu Grzegorza Napieralskiego, bo wierzę w zwycięstwo. Jest człowiekiem odpowiedzialnym, dlatego powiedział nie, nie zrezygnuję z wyjazdu. Jestem delegowany właśnie do spraw, które muszę załatwić w Europie i będę je godnie tam reprezentował. Grzegorz mówi dzisiaj w rozmowie telefonicznej, nie będzie się za mnie wstydził, jak tylko wrócę. Załatwię sprawy, które są, zostały mi powierzone, biorę się do ciężkiej pracy. Ale jedna osoba to za mało. Chcielibyśmy, aby ta grupa osób była jeszcze większa, więc chciałbym, abyście zapoznali się z trybem pracy, ale przede wszystkim z osobami, bo to najważniejsze, z ludźmi, którzy powiedzieli tak, Grzegorz zaangażuje się w tą pracę. Po kolei. Magdalena Ogórek, którą znacie, pracuje w Sejmie, będzie całą tą pracę sejmową, parlamentarną pomagała organizować, będzie cały czas do dyspozycji przede wszystkim również was, dziennikarzy, ale nie tylko. Bartosz Arłukowicz, polityk, który zaprezentował się znakomicie w pracach parlamentarnych. Świetnie wykwalifikowany lekarz, ale przede wszystkim samorządowiec i parlamentarzysta. To osoba oddana swoim pasjom, a pasja to pomoc ludziom. Bartosz powiedział tak, powiedział będę pracował. Powie o swojej misji, o swoim zaangażowaniu. Ja tylko powiem, że jego Głównym zadaniem to właśnie zbieranie, zbieranie ludzi wokół kandydata, ale wokół również odnowionej i nowoczesnej lewicy, wokół spraw, wokół idei. Katarzyna Piekarska, która wielokrotnie pokazała, że potrafi właśnie jednoczyć wokół siebie tych ludzi, którzy często zostali odrzuceni, często zostali pozostawieni na marginesie, ale przede wszystkim i co najważniejsze, wiceprzewodnicząca Sojuszu Lewicy Demokratycznej, osoba bardzo znana, bardzo kompetentna, która powiedziała tak, Sojusz Lewicy Demokratycznej potrzebuje dzisiaj dodatkowego wsparcia i potrzebuje dodatkowego motoru. Ja jako wiceprzewodnicząca Sojuszu Lewicy Demokratycznej zaangażuję się w tą kampanię, szczególnie w trudnym i bardzo dużym województwie mazowieckim, za to też Katarzynie bardzo serdecznie dziękuję. Krzysztof Matyjaszczyk, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, ale również samorządowiec, ale osoba, która pokazała się ze znakomitej, merytorycznej strony w Komisji Śledczej, ale nie tylko. Myślę, że będzie znakomitą podporą, powie o tym Krzysztof, w sprawach właśnie merytorycznych, programowych, które przecież tak ważne są w kampanii wyborczej. Katarzyna Olszewska, osoba, która no, bez niej nie wyobrażam sobie pracy, będzie miała trudny obowiązek, bo wszystkie sprawy prawne, ale również sprawy w kontaktach z Państwową Komisją Wyborczą, jak również te, które będą na pewno dotyczyły różnych interpretacji prawa, to właśnie Katarzyna Olszewska, która wielokrotnie już pokazała, potrafię. Mimo młodego wieku, mimo tego, że niedawno uzyskała tytuł magistra prawa, pokazuje, że jest świetnym profesjonalistą. To nowe pokolenie właśnie prawnicze, nowe pokolenie w tym bardzo trudnym zawodzie. Też Katarzynie bardzo serdecznie dziękuję. Tomasz Kamiński, znacie Tomasza, dlatego że oprócz tego, że jest szefem Rady Wojewódzkiej na Podkarpaciu, nie dość, że jest parlamentarzystą, to również szefem kampanii samorządowej. No nie wyobrażam sobie, żeby kampania prezydencka była rozłączona z samorządami, a przede wszystkim z przygotowaniem do kampanii samorządowej. Stąd Tomasz powiedział tak, zaangażuję się w pracę, będę tutaj współpracował z Grzegorzem Napieralskim. Tomasz Kalita, nie muszę przedstawiać go dziennikarzom, ale dla wszystkich, którzy dzisiaj tą konferencję oglądają, rzecznik prasowy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Klubu Parlamentarnego Lewica. To bardzo dynamiczny i otwarty człowiek, który wspiera wszystkich polityków lewicy w kontaktach z mediami, podpowiada, ale też będzie uczestniczył w tej kampanii wyborczej. Będzie kontaktował się z wami. Powiedział, jestem do dyspozycji dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jak to zrobi? Nie wiem, będziemy go wspomagali. Mam nadzieję, że się uda. I Łukasz Naczas, człowiek, który ma tak wiele energii, że aż trudno, trudno ją powstrzymać, ale to bardzo dobrze. Radny i swego czasu najmłodszy radny w mieście Gniezno na Wielkopolsce, ale to też mój serdeczny kolega, przyjaciel. Człowiek, który uwielbia i kocha multimedia, który kocha nowe technologie, nowe rozwiązania w internecie, który namawia zawsze nas, wszystkich ludzi lewicy do tego, zerknijmy w to, co jest przyszłością, czyli w internet, czyli w te rozwiązania, które popychają świat do przodu. Łukasz Naczas będzie zajmował się serwisem internetowym, który będzie na bieżąco Informował wyborców o tym, co się dzieje w sztabie wyborczym, co się dzieje w komitecie wyborczym, co się dzieje w całej kampanii Grzegorza Napieralskiego, co się dzieje w tym wszystkim, co dzieje się po lewej stronie sceny politycznej, bo to jest, bo to jest przecież bardzo ważne. I jeżeli pozwolicie, oddam teraz po kolei głos. Bartosz Arłukowicz powiedział, że musi być tym, który rozpocznie to, bo ma bardzo ważną rzecz do przekazania.
Drodzy Państwo, ta kampania to też dobry moment do tego, żeby zjednoczyć i scalić środowiska lewicowe w Polsce. Nie wyobrażamy sobie prowadzenia tej kampanii bez zgromadzenia w jednym miejscu ludzi, dla których bliska jest pewna wizja państwa, formuła państwa. Więc swoje zadanie postrzegam tak, aby gromadzić wokół nas wszystkich ludzi, dla których wartością jest państwo, w której filarem jest człowiek. Państwo, w którym najważniejszą zasadą jest to, że większość broni praw mniejszości. Państwo postępu i państwo nowoczesności. Mamy wiele środowisk politycznych, ale też pozapolitycznych, organizacji pozarządowych. I kiedy Grzegorz Napieralski poprosił mnie o pomoc, pomyślałem sobie, że to jest dobry pomysł i dobry moment do tego, żeby taki proces w Polsce rozpocząć. I poprosiłem Grzegorza tylko o jedno, żeby zgodził się, aby to robić z kimś, kto jest wysokim funkcjonariuszem Sojuszu Lewicy Demokratycznej. I Grzegorz się zgodził, w związku z tym z Katarzyną Piekarską to zadanie na siebie wspólnie bierzemy. Więc osobą na wysokim stanowisku w Sojuszu Lewicy Demokratycznej ruszamy w Polskę, będziemy zachęcać wszystkich ludzi, dla których warto, wartości lewicowe są bliskie, dla których państwo wrażliwości społecznej jest bliskie, do tego, żebyśmy byli razem. Tak swoje zadanie w tej kampanii widzę, tak je postrzegam, więc razem z Grzegorzem Napieralskim, ale też i Katarzyną Piekarską, wielka podróż przed nami, ruszamy w Polskę.
Kasiu, zapraszam serdecznie. A, okej,
Krzysztof Matyjaszczyk, proszę.
okay, bardzo proszę, Krzysztof Matyjaszczyk.
Kochani, wszystko wskazuje na to, że Grzegorz Napieralski będzie jedynym kandydatem lewicy. I to bardzo dobrze, bo przy tej kampanii wyborczej udowodnimy, że lewica ma wspaniałego kandydata. Liczymy na to, że wszystkie organizacje społeczne, partie lewicowe, stowarzyszenia będą zaangażowane, mocno zaangażowane w tą naszą ideę, w ten nasz pomysł. Bartosz na pewno razem z Katarzyną pociągną tę sprawę w odpowiedni sposób i liczymy, że te wybory nie będą czarno-białe. Nie będzie wybierania pomiędzy czarnym albo białym, że te wybory będą bardzo kolorowe, że w tych wyborach będziemy mieli okazję obserwować ścierające się poglądy, różne stanowiska na te same sprawy, tak abyśmy rzeczywiście mogli wybrać jedną z barw tęczy, a nie tylko i wyłącznie czerń lub biel.